Październik 1984 roku. Polską wstrząsa wiadomość o zamordowaniu księdza Jerzego Popiełuszki. Oficjalna wersja pojawia się szybko. To zbrodnia kilku niepokornych oficerów SB. Sprawa zamknięta. A co jeśli to wszystko było kłamstwem? Kłamstwem, które miało stać się fundamentem nowej, demokratycznej Polski? Wszystko miało zacząć się właśnie od tych słów. Zgodnie z tajnymi materiałami, to ten krótki rozkaz rzucony przez generała Jaruzelskiego do szefa MSW, generała Kiszczaka, miał uruchomić całą tę straszliwą machinę zbrodni. Cel był jeden – uciszyć jeden z najważniejszych i najodważniejszych głosów ówczesnej Polski. No dobrze, ale żeby zrozumieć, dlaczego ta zbrodnia była tak ważna, musimy się na chwilę cofnąć. Kim właściwie był ksiądz Popiełuszko i dlaczego komunistyczny reżim uważał go za tak śmiertelne zagrożenie? Bo ksiądz Jerzy, no cóż, nie był po prostu księdzem. Był prawdziwym symbolem oporu. Jego słynne msze za ojczyznę gromadziły niewyobrażalne tłumy, dając ludziom nadzieję w czasach, gdy tej nadziei właściwie nie było. Jego wpływ był tak wielki, że zaniepokoił nie tylko polski reżim, ale nawet samą Moskwę, która zaczęła naciskać na Warszawę, żeby w końcu rozwiązać ten problem. I tak oto światu przedstawiono historię wręcz idealną. Trzech funkcjonariuszy SB, działając na własną rękę, postanowiły rozwiązać problem księdza, ale sprawne państwo komunistyczne natychmiast ich złapało i przykładnie ukarało. Koniec historii. Tyle, że ta opowieść ma jedną fundamentalną lukę. I tu na scenę wkracza jeden człowiek, prokurator Andrzej Witkowski. To on przez dekady prowadził śledztwo, które odkryło fakty całkowicie burzące tę oficjalną, wygodną narrację. To jest właśnie to pytanie. Pytanie, które podważa absolutnie wszystko. Bo pomyślmy, jeśli ludzie, których skazano za to morderstwo, siedzieli już w areszcie, to kto do licha dokonał tego ostatecznego aktu zbrodni? Spójrzmy na tę oś czasu, bo ona mówi wszystko. Porywacze, ci sami, którzy mieli utopić księdza, zostają zatrzymani 23 października. A tymczasem dowody zebrane w śledztwie jasno wskazują, że ksiądz Jerzy zginął dopiero 25 października. To się po prostu, no wiecie, w żaden sposób nie klei. Ktoś inny musiał dokończyć tę brudną robotę. I to jest właśnie kluczowe ustalenie prokuratora Witkowskiego. Teoria operacji dwuzespołowej. Pierwszy zespół, czyli ci skazani oficerowi SB, porywa i bestialsko torturuje księdza. Ale potem przekazuje go drugiemu, tajnemu zespołowi, być może nawet złożonemu z Rosjan, który dokonuje egzekucji. Jedni zaczęli, drudzy skończyli. Ale zaraz, to nie wszystko. Śledztwo ujawniło coś jeszcze.
Całą tę akcję z ukrycia obserwował jeszcze trzeci zespół. Sześciu oficerów z Wojskowej Służby Wewnętrznej, czyli kontrwywiadu wojskowego. A to była absolutna elita. Służba podległa bezpośrednio generałowi Kiszczakowi. Ich obecność to dowód, że cała operacja była nadzorowana z samego szczytu władzy.
I to wszystko prowadzi nas do chyba najbardziej wybuchowego i szokującego zarzutu w całej tej sprawie. Mianowicie do tajnego paktu zawartego między komunistycznym reżimem a częścią opozycji. Paktu, który miał na zawsze pogrzebać prawdę.
Zobaczmy, kto miał zasiąść przy jednym stole zaledwie 2 dni przed pogrzebem księdza. Z jednej strony komunistyczni generałowie Jaruzelski i Kiszczak, a z drugiej, no właśnie, przyszli architekt demokratycznej Polski Tadeusz Mazowiecki i Bronisław Geremek. To połączenie jest po prostu szokujące.
Prokurator Witkowski twierdzi, że dotarł do tajnego nagrania z tego spotkania. Wnioski były jednoznaczne. Sprawa ma być zamknięta, a winą obarcza się czterech kozłów ofiarnych. Nikt wyżej postawiony nie poniesie odpowiedzialności, a śledztwo nigdy, przenigdy nie sięgnie prawdy.
I właśnie stąd wzięło się to niesamowicie mocne, mroczne określenie mord założycielski III Rzeczypospolitej. Ono sugeruje coś niewyobrażalnego, że fundamentem wolnej Polski nie była czysta walka o prawdę, ale cichy układ, który przypieczętował kłamstwo w jednej z najważniejszych spraw w historii kraju. Okej, ale jak to w ogóle możliwe, że taka tajemnica była utrzymywana przez ponad 40 lat? Odpowiedź jest prosta i przerażająca. Systematyczny i zmasowany wysiłek, by zablokować wymiar sprawiedliwości na każdym kroku. Wyobraźmy sobie, przez 6 lat po zbrodni państwo prowadziło gigantyczne operacje podsłuchowe, dzień i noc kontrolując rodziny skazanych oficerów. Chodziło o to, żeby mieć pewność, że nikt nie piśnie ani słowa, które mogłoby podważyć oficjalną wersję. Stosowano metodę kija i marchewki. Albo będziecie milczeć i może dostaniecie amnestię, albo...
Ten schemat pokazuje, jak raz po raz mordowano samo śledztwo. Za każdym razem, gdy prokurator Witkowski był o krok od prawdy, czy to znajdując świadków z WSW, czy odkrywając tajne nagrania, bach! Sprawa była mu odbierana, zespół rozwiązywano, a dowody rozsyłano po całym kraju.
A co z głównym świadkiem, kierowcą księdza, Waldemarem Chrostowskim? No cóż, tu też robi się bardzo ciekawie. Jego bohaterski skok z pędzącego auta eksperci uznali za fizycznie niemożliwy. Nacięcie na jego marynarce wyglądało na upozorowane, a co najważniejsze, tajne akta SB wskazują, że był on zarejestrowany jako ich kontakt operacyjny w sprawie przeciwko samemu księdzu Popiełuszce.
No dobrze, to przenieśmy się do teraźniejszości. Jak ta niesamowita historia wygląda dzisiaj, po ponad 40 latach?
To śledztwo toczy się, uwaga, nieprzerwanie od 1990 roku. To czyni je najdłuższym tego typu postępowaniem w całej historii wolnej Polski. To jest absolutna anomalia. Sytuacja, która krzyczy, że jakieś potężne siły wciąż blokują jej ostateczne wyjaśnienie. Ale ostatnio, całkiem niedawno, pojawiło się światełko w tunelu. Aleksander Lichocki, były bardzo wysoko postawiony oficer kontrwywiadu wojskowego, który miał dostęp do wszystkich tajnych materiałów, postanowił złożyć zeznania. I według doniesień w pełni potwierdzają one ustalenia prokuratora Witkowskiego.
Ten cytat właściwie mówi wszystko. Stawka w tej grze jest ogromna. Ujawnienie pełnej prawdy o tej zbrodni nie byłoby tylko historyczną ciekawostką. To zmusiłoby nas do fundamentalnej rewizji tego, jak postrzegamy początki demokratycznej Polski i ludzi uznawanych za jej bohaterów.
I tak dochodzimy do końca, ale zostajemy z tym jednym kluczowym, prowokującym pytaniem. Czy po tylu latach jest jeszcze jakakolwiek szansa na poznanie całej prawdy? Czy siły, które przez dekady tak skutecznie ją ukrywały, w końcu na to pozwolą?
Jedno jest pewne. Odpowiedź na to pytanie ma moc, by na nowo napisać historię całego narodu i zmusić nas wszystkich do zadania sobie fundamentalnych pytań o fundamenty, na których zbudowano współczesną Polskę.